Witam, witam. Kolejny odcinek MudRunnera związany z tym, że e, gra otrzymała jakiś update. Nie bardzo wiem, czego dotyczył, ponieważ e, jak się kliknie na pokaż zmiany, to nic się nie pokazuje. Przynajmniej u mnie. W związku z tym oczywiście koniecznie trzeba sprawdzić, czy... E, dlaczego? Aha, nie, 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 dobra, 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 to potrzebne jest siodło. Nadwozie furgonowe, ale tylko jeden punkt warsztatu ono ma. <laughs> Przyczepa. Mm. Przyczepa, przyczepa. Przyczepa, a, przyczepa warsztatowa? Okej. Droga nie jest zbyt trudna, więc myślę, że damy radę. Eee, Nadwozie warsztatowe? Jest coś takiego? O, części warsztatowe, ok. Dobra, zamont- zamontuj i do tego przyczepa warsztatowa, zamontuj. I możemy jechać, żeby odblokować kolejny warsztat, który znajduje się, o, znajduje się tutaj. To nie jest jakaś nowa mapa. Chciałem tylko zobaczyć, jak się zachowuje nowa gra po update'cie. Ok. F jeden wychodzimy z mapy i odpalamy. Mhm. Jedziemy. E, nie, nie jedziemy, bo hamulec ręczny. <laughs> Wersja uproszczona, więc blokada dyferencjałów nie zepsuje nam ciężarówki. Okej, a czemu ja mam tak mało paliwa? Hmm. No cóż. Troszkę bałem się, że dzięki update'owi uzyskamy wygląd e, SnowRunnera, który, hmm, no jak dla mnie troszeczkę, jeśli chodzi o wygląd, wygląda jakby, hmm, żeby nie przesadzić, no podoba mi się odrobinkę mniej. Tam wszystko jest takie trochę zbyt kolorowe, jakby mnie kto pytał. E, no jedź. Aha, zmienianie biegów <laughs> podczas wjazdu pod górę. Rozumiem, rozumiem. E, działa tu automat i on niestety czasem popełnia szkolne błędy. No ale hmm, cóż, e, nic to.
Nic nie szkodzi, jak braknie nam paliwa, pojedziemy drugą ciężarówką po paliwo. Okej. Okay. <laughs> Spojrzymy na mapę, że... O, no, że jadę w złą stronę. Hmm. <laughs> No tak. Eee, czy podjechać już, odblokować ciężarówki, czy nie? To blisko. Mm. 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 Nie. No, no dobra, żeby za długo to nie trwało. Zawracamy, póki jest gdzie. Dzisiaj dla odmiany jeżdżę bez użycia joypada. Tutaj chyba to się też zmieniło, ponieważ gra jest jakby bardziej grywalna przy użyciu klawiszy. Eee, sterowanie działa jakby mniej zero-jedynkowo, ale to może, może mi się tylko tak wydaje. W każdym razie da się na klawiszach jeździć w miarę po ludzku. Nawet wysiliłbym się na twierdzenie, że... Ale się zrobiłem wymowny. No, stwierdziłbym nawet, że chyba jeździ się równie dobrze co, co joypadem. Kiedyś było to wręcz niewykonalne jeżdżenie bez użycia kierownicy bądź joypada, ponieważ po naciśnięciu klawisza koła skręcały się natychmiast całkiem w bok i to, to nie bardzo działało. A poza tym na, najważniejszy był w tym wszystkim analogo, analogowy gaz, bo no niekoniecznie hamulec. Teraz, no cóż, mamy wciśnięty gaz do dechy i jedziemy jakoś w miarę po ludzku. Z drugiej strony teren nie jest jakiś przerażająco trudny. Okay. Co cieszy? Update no nie spowodował jakichś gigantycznych zmian w grafice. A jeżeli nawet, to tylko ją ulepszył. Jakoś nie mam porównania, bo zbyt rzadko gram.
I nie dlatego, że nie ma map, czy, czy cokolwiek w tym rodzaju, bo mapy są cały czas stworzone do, i do Spintires, i do MudRunnera przez e, społeczność. Ale jakoś tak, no nie jest to też... E, o, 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 o. Eee, gra, która mnie zatrzymuje na bardzo długo. Mam ją od dawna. Cały czas cieszę się, że ją mam, ale też bywają momenty, kiedy po prostu mi się nudzi i musi sobie troszeczkę poleżeć w lamusie, żebym do niej wrócił. Czasem właśnie z okazji jakichś tam update'ów, które zwracają mą uwagę. Zaraz dojedziemy do punktu widokowego. Mam nadzieję, że dojedziemy w jednym kawałku. Mhm, mhm, mhm. Czyli wychodzi na to, <laughs> że e, no nie zrobili twórcy, deweloperzy jakiejś wielkiej krzywdy naszej, mojej e, ulubionej grze terenowej. Mm, może, może nie, nie, może nie ulubionej, bo kiedyś ulubione było Spintires, ale trochę ostatnio zanim przy nim pogrzebano i dodali jakieś tam pompowanie kół, spuszczanie powietrza. Nikt tego nie robi w rzeczywistości, ale oni, proszę bardzo. I gra jakby się zrobiła, hmm, no znacząco mniej grywalna. Okej. Nie tak. Hmm, tak, chyba jednak przejadę tędy. Brzegiem, brzegiem bagna. Bo nie środkiem. Tu pod, chyba na środku jest droga, ale pewien nie jestem. Bo jest tam wyjazd z tej drogi, jeżeli spojrzymy tu na wprost. Więc niewykluczone, że droga jest i nie zatoniemy.
Ale przyczepa <laughs> do, do terenowych jakoś bardzo nie należy, nie? Trochę szkoda, że stokowo nie mamy pojazdów gąsienicowych, ale, ale nie mamy. Są mody, ale no mówiąc szczerze, o ile ciężarówki z modów działają całkiem poprawnie, ponieważ korzystają z mechaniki w grze. No, co jest? To już pojazdy gąsienicowe, o, do tej pory jakoś nie napotkałem modu, w którym to działałoby w miarę poprawnie. Ale oczywiście sprawdzałem dość dawno temu, mogło się to już zmienić. Tak. Łaz tutaj już praktycznie nie miał podwozia, ponieważ, no cóż, jest delikatny i tyle. Nie, nie pojedziemy na skróty. Tu jest droga na skróty, ale z niej nie skorzystam, ponieważ zacząłem na nowo, ale kiedy testowałem tak dla siebie, o, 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 zakopaliśmy się. O, no, no, o, no. Hmm. A, a okej. Hmm. Czymś się, czymś się, nie, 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 czymś się uruchamiało wyciągarkę. Nie. Um, <laughs> dobra, sorry, sprawdzam. Um, tryb za... Hmm. A, F, ok, ok. O, co ja nacisnąłem? No i odkopaliśmy się, ale chyba tylko na moment. No nie, na razie. A, blokada dyferencjałów. <laughs> No tak. To pomaga w takim błocku.
Wow, spalanie czternaście litrów na minutę. To jest. <laughs> Oj, żeby mi tu tylko moja przyczepa nie spadła z tego mostu. Co zdarzyło mi się. Wow, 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 spokojnie, powoli. Widzę garaż. Widzę garaż. Nie, nie widzę garażu. <laughs> Tylko mi się tak wydawało. To cień. Ale jest już na pewno niedaleko. Przejechaliśmy ćwierć kilometra z hakiem, a wyprawa jak pół drogi na Marsa. Hm. Tak. Tędy dołem to nie jest skrót. To miejsce, gdzie e, ciężarówki tonią, toną. Wcale mi się nie wydawało. Dobra, wrócę sobie e, na pusto, ponieważ jak się tam wpakuję z przyczepą, to mogę zostać. Okej, no jedź. Ale taka fajna, taki fajny kemping. <laughs> Normalnie jest super. Okej. Okay. Rozładuj. Aaaa! <laughs> E, muzyka trochę taka. Trochę. E, Okej. Co byśmy sobie tu założyli? E, nadwozie furgonowe e, zamontujemy. Dobra. E, no nie. Pojedziemy na stację benzynową. Strasznie mi się podoba. Chciałbym mieć coś takiego e, jako samochód kempingowy. No niestety, no u nas do tego byłoby potrzebne prawo jazdy. Jak? Aha, no tak, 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 tak. E, Okej. Prawo jazdy na ciężarówkę. Hmm.
A że u nas troszeczkę drogo to wychodzi, to nie. <laughs> Czyli takie wielkie kempingi mogą mieć e, kierowcy ciężarówek. Bo robienie osobnego prawka... Hmm. Teraz jest jakieś jeszcze, wydaje mi się, że jest jakieś prawo jazdy na, na, na. Okej. Dobra. Mm, zobaczmy mapę. Jednym z zadań jest odkrycie wszystkich punktów. Okej, okej. Mm, ale <laughs> tą mapę już znamy. W każdym razie ja znam oraz znają ci, którzy oglądali poprzednie odcinki. Natomiast, no cóż, wygląda na to, że nie wiem, co zostało zmienione. Na szczęście, jeżeli coś, to tylko na lepsze, bo nie, nie mam wrażenia, że cokolwiek jest popsute, tak jak w przypadku Spintires. No nic. W tym odcinku w takim razie będzie to wszystko. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia i zapraszam do oglądania następnych odcinków z gier. Muszę się przyjrzeć także jeszcze American Truck Simulatorowi, ponieważ tam również wszedł ten duży update dotyczący oświetlenia. Trzeba zobaczyć, jak trzeba zobaczyć, jak wygląda Ameryka <clears throat> a w nowym oświetleniu. A tu już wszystko jeszcze raz. Do zobaczenia.